Wszyscy zachwycają się metodami nauczania i wychowywania dzieci przez Bandżiego i Chilli. Ale czy tak jest na pewno? W dzisiejszym odcinku pokażę Ci i opowiem Ci o kilka chwil, kilka rzeczy, paru rzeczach, które mówią o tym, jak złymi rodzicami mogą być Bandżi i Chilli. Czy się z tym zgadzacie? Napiszcie w komentarzu, ja dam wam kilka przykładów, które świadczą o tym, że nie do końca to są dobrzy rodzice. Zapraszam. Mamy oczywiście kilka takich przykładów i tutaj mamy presja doskonałości, czyli w jednym z odcinków Chilli tak chcąc nie chcąc wprawiła w takie poczucie właśnie swoją córkę. W odcinku Doskonały uwaga przenosi się na Chilli, gdy rodzina Łączków, Heelerów przygotowuje się do obchodów Dnia Ojca. Dobrze intencjonowane przesłanie Chilli o próbowaniu swoich sił zostaje przyćmione przez lęk Bluey o stworzenie idealnego rysunku dla Benjiego. Wynika to z przeszłego wydarzenia, w którym Chilli z powodu ograniczonego miejsca na lodówce umieściła nowy rysunek Bingo na rysunku Blue. Choć niezamierzone działanie Chilli mimowolnie wysłało wiadomość, że wysiłek Blue nie był taki cenny, co doprowadziło do jej obecnej obsesji na punkcie doskonałości. Podkreśla to, jak ważne jest uwzględnienie niezamierzonych konsekwencji pozornie drobnych działań i tego, jak mogą one wpływać na postrzeganie i poczucie bezpieczeństwa dzieci. Czyli macie tutaj pierwszy przykład. Drugim przykładem jest w odcinku Zebranie rodzinne, który koncentruje się na szczególnie nieprzyjemnym incydencie, w którym Bandit puszcza bąka, <laughs> a następnie temu zaprzecza. Daje to zły przykład dzieciom, ponieważ wiąże się zarówno z kłamstwem, jak i lekceważeniem doświadczenia Blue. Czyli próbuje rozwiązać sytuację, organizując zabawną rozprawę sądową, pozwalając dzieciom przedstawić dowody przeciwko tacie. Chociaż odcinek ostatecznie ujawnia kłamstwo Bungiego, skupienie na samym akcie kłamstwa utrzymuje się, gdy Blue próbuje przekupić Bingo cukierkami, aby zapewnić sobie jej milczenie. Co ciekawe, sama Blue ukrywa wykroczenie, granie na tablecie w dzień powszedni, co było wbrew zasadom Chilli. Podkreśla to główny temat odcinka, jakim jest nieuczciwość i to, jak łatwo dzieci mogą nauczyć się takiego zachowania od rodziców. Innym takim przykładem, który chciałbym wam przedstawić, jest Wysypisko. Odcinek z odcinka, czy przykład z odcinka Wysypisko przedstawia kolejny przykład, właśnie ten odcinek wątpliwego rodzicielstwa. Tym razem Benji na czele. Chociaż odcinek ma na celu nauczenie dzieci o recyklingu, robi to w sposób, który można postrzegać jako zwodniczy i lekceważący uczucia Blue. Bandżi postanawia pozbyć się starych rysunków Blue bez informowania jej o tym, zasadniczo ukrywając swoje działania przed córką. Kiedy szczeniaki odkrywają działania Bungiego, ten próbuje je usprawiedliwić, wyjaśniając znaczenie recyklingu dla przyszłych artystów.
Jednak odcinek nie odnosi się do wartości emocjonalnej, jaką dzieci przywiązują do swoich dzieł, ani do znaczenia bycia prawdomównym i pełnym szacunku, nawet w pozornie błahych sprawach. Także widzicie, nie zawsze jest tak kolorowo. Innym takim przykładem możemy taki przykład w sumie znaleźć w odcinku Obietnice, w którym tym odcinku zagłębiamy się w znaczenie dotrzymywania słowa i potencjalnych konsekwencjach łamania obietnic. A wiemy, ja jako rodzic wiem, jak dzieci, wiecie, jak wierzą na słowo po prostu i to bardzo, no, mój syn, jeżeli mu się coś obieca, to jak ja mu to obiecam albo mama, to to jest pewne, wiecie, to musi być i tak dalej, nie? Bo to on tak to traktuje. Odcinek rozpoczyna się od pozornie niewinnej prośby Chilli, która prosi Blue o obietnicę, że posprzątają po ukończeniu układanki. Blue jednak łamie tę obietnicę, a co gorsza, Bandżi również nie dotrzymuje swojej obietnicy zabrania dziewczynek do biblioteki. Prowadzi to do serii złamanych obietnic, a zarówno Bandżi, jak i Chilli uciekają się do używania obietnic jako formy kary, a nie demonstracji zaufania i rzetelności. Sytuacja eskaluje do tego stopnia, że Bandżi obarcza Blue noszeniem ciężkich książek, używając obietnicy, by ukryć swoje manipulacyjne zamiary. Na szczęście Chilli interweniuje i demonstruje prawdziwą moc obietnicy, ratując zrozpaczoną Bingo z placu zabaw. Podkreśla to znaczenie rodzicielskiego przewodnictwa w kształtowaniu rozumienia obietnic przez dzieci oraz znaczenie konsekwencji w dotrzymywaniu własnych zobowiązań. Jak widzicie, są tu też takie negatywne rzeczy. Inna rzecz miała w odcinku Omlet. Omlet oferuje wgląd w wyzwania związane z zaangażowaniem małych dzieci w zadania, które mogą być poza ich możliwościami. Moja córeczka właśnie jak robi puzelki, niektóre te już starsze, dla starszych, to mówi: nie umiem, nie umiem, nie umiem. Także wiecie, dzieci nie wszystko potrafią na razie. To nabierają tego już z biegiem czasu takich możliwości. Odcinek koncentruje się na urodzinach Bandżiego, a Chilli i szczeniaki planują specjalne śniadanie z tej okazji. Jednak sytuacja przybiera nieoczekiwany obrót, gdy Bingo, chętna do pomocy, nalega na udział w robieniu omleta, pomimo swoich ograniczonych umiejętności kulinarnych. Zamiast delikatnie pokierować Bingo w stronę zadań bardziej odpowiednich do jej wieku, Chilli pozwala jej podjąć się złożonego zadania przygotowania omleta, co wiecie, czym będzie skutkować? Bałaganem. Podkreśla to, jak ważne jest ustalenie realistycznych oczekiwań wobec dzieci w oparciu o ich etap rozwoju i zrozumienie, kiedy ich entuzjazm może wymagać przekierowania na coś łatwiejszego.
Także mamy jeszcze jeden taki przykład. W ogóle każdy odcinek Bluey zagłębia się w zawiłość rodzicielskich oczekiwań i niezamierzonych przekazów, jakie mogą one przekazywać swoim dzieciom. Zirytowany nieograniczoną energią Blue, Bandżi wyraża pragnienie, aby jego córki były bardziej do siebie podobne. Ta pozornie niewinna uwaga zasiewa w Blue myśl, że bycie jak Bingo jest w jakiś sposób bardziej pożądane. Biorąc słowa ojca do serca, Blue wykorzystuje swoją wyobraźnię, by przekształcić siebie i Bingo w identyczne wersje swojej siostry, mając nadzieję, że uszczęśliwi ojca. Sytuacja przybiera bolesny obrót, gdy Bandżi i Chilli wyrażają zadowolenie z posiadania oczywiście tych dwóch Bingo, mimowolnie komunikując preferencje osobowości jednej córki nad drugą. Najpierw Blue i Bingo były podobne, czy Bingo zmieniła się na podobiznę Blue, a następnie Blue na Bingo. I obie były takie same. I tutaj rodzice, czy Bandżiego podejście mimowolnie tak mogło komunikować, że wolałby mieć dwie dziewczynki jak Bingo, aniżeli Blue. Chociaż odcinek kończy się wesoło, podkreślając trwały wpływ słów rodziców i znaczenie celebrowania unikalnej osobowości każdego dziecka, pomyłka Bandżiego i Chilli, którzy nie odnieśli się do swojej niezamierzonej uwagi, podkreśla potrzebę, aby rodzice byli świadomi przekazów, jakie wysyłają nawet w żartach. A wy? Jakie rzeczy jeszcze znaleźliście, które mogłyby świadczyć o tym, że Bandżi i Chilli są złymi rodzicami? Dajcie znać w komentarzach.